Witajcie moi kochani, z tej strony Simgata i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym filmem mojej krótkiej serii, którą nazwałam Remont z Simgatą. No, nazwa mówi już sama za siebie, na czym to będzie polegało. Powiem Wam więcej, każdy sim będzie miał jakąś ilość simoleonów do przeznaczenia i naprawdę będą to bardzo różne kwoty. Dzisiaj zaczęliśmy od tak naprawdę troszeczkę startera gry. Jak widzicie, ten domek stoi w wierzbowej zatoczce. Kosztuje bodajże 16 tysięcy razem z działką i my się spróbujemy tutaj zmieścić w 20 tysiącach. Znaczy spróbujemy, no musimy, tak? Nie mamy innej opcji. No i co? Staramy się zrobić to jak najbardziej ładnie, przytulnie. Kiedyś będę chciała zrobić właśnie, że ten budżet będzie jeszcze większy od tego, co teraz tutaj widzimy, żeby móc jeszcze bardziej no, odwalić te domy, tak? Zrobić je jeszcze bardziej bogate. Psie, nie szczekaj mi tam, bo no nie szczekaj. Także ja Was tutaj zostawiam z szybkim budowaniem, remontem, tak, naszego domu. A i co jeszcze chciałam powiedzieć? Nie będę tutaj zmieniała żadnych ścian, w sensie ułożenia, tak? Nie mogę powiększyć żadnego pokoju, ani nic zmniejszyć. Dodać pokój prędzej. No ale zobaczymy, jak to będzie później. Możecie mi też powiedzieć z ciekawości, czy wolicie, jak takie szybkie budowanie jest z moim gadaniem, czy wolicie po prostu klasycznie z muzyką. Dzisiaj pójdę na kompromis i zrobię to i to, więc teraz i ja zostawiam Was z filmem z muzyką.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że jesteście bardzo ciekawi następnych remontów z Simgatą. Tradycyjnie subskrybujcie, łapkujcie w górę. Oczywiście zapraszam na mojego Facebooka, jak i również Instagrama. Linki Wam zostawiam. Cześć!